Cześć, nazywam się Karolina i wyjechałam z Camp America do Stanów do pracy na amerykańskim campie jako instruktorka jazdy konnej i chciałam Ci dzisiaj trochę o tym opowiedzieć. Więc jeżeli lubisz pracę z dziećmi, jazdę konną i chcesz spędzić wakacje marzeń w Stanach, to myślę, że mam coś dla Ciebie. Czym w ogóle jest program Counsellor? To jeden z programów oferowanych przez Camp America, który umożliwia Ci spędzenie wakacji w Stanach i pracy właśnie na amerykańskim obozie. I counsellor to właśnie taki wychowawca kolonijny lub instruktor danych aktywności na campie. Aby wziąć udział w programie, musisz przede wszystkim posiadać angielski na poziomie średnio zaawansowanym, aby móc przeprowadzać różne aktywności i porozumiewać się ze swoimi kamperkami oczywiście. No i potrzebujesz jakichś takich fajnych umiejętności, takich jak na przykład łucznictwo, pływanie, gra na jakimś instrumencie lub właśnie jazda konna. I bardzo ważny punkt, nie musisz posiadać certyfikatu, który potwierdza Twoje umiejętności, ponieważ na amerykańskim campie liczy się przede wszystkim Twoja wiedza lub właśnie dane umiejętności oraz to, czy chcesz ją przekazać innym. Jeżeli masz taki certyfikat, to będzie on dodatkowym plusem w Twojej aplikacji, ale absolutnie nie jest to konieczność. Ja na przykład nie mam takiego certyfikatu i moim jedynym doświadczeniem w nauczaniu jazdy konnej były lekcje, które dawałam moim znajomym. I trochę się tym na początku przejmowałam, ale na campie w czasie orientation nauczyli nas wszystkiego. Było szkolenie, takie trzygodzinne bloki z wykwalifikowanym instruktorem, który po prostu prezentował nam na przykład jakiego słownictwa używać albo jakie fajne gry wymyślać dla dzieci. Teraz chciałam Wam opowiedzieć o moim doświadczeniu, o tym, jak to wyglądało na moim campie i czego mniej więcej możecie się spodziewać. Na każdym campie może to wyglądać trochę inaczej, ponieważ w moim campie instruktor jazdy konnej to była osoba, która poza przeprowadzaniem zajęć zajmowała się również końmi oraz stajnią i nie mieliśmy pod sobą żadnych dzieci, e, dlatego że no, nasz cały dzień poświęcaliśmy opiece nad końmi i organizacji zajęć dla dzieci. Natomiast na niektórych campach może być tak, że zatrudniają one osoby właśnie takie stajenne, które zajmują się samym właśnie em, dbaniem o porządek w stajni i dbaniem o konie, a waszym zadaniem może być na przykład samo przeprowadzenie jazd oraz opieka nad dziećmi. Jak wyglądał mój dzień na campie? Było to coś, co bardzo chciałam wiedzieć przed wyjazdem i teraz mogę się z Wami z tym podzielić. Więc u mnie na campie były dwa jakby rodzaje dni, Pine i Tree Day, ponieważ wszystko na naszym campie toczyło się wokół sosny, która stoi tam od kilkudziesięciu lat i śpiewa się do niej piosenki. E, No i właśnie każdy z tych dni wyglądał inaczej, miał swój osobny plan oraz osobny feeding team, czyli kilka osób, które przychodziło do stajni na siódmą, aby rozdysponować jedzenie, które przygotowywaliśmy poprzedniego dnia, sprowadzić konie z pastwiska i później szliśmy na śniadanie, które było o ósmej i od ósmej do dziewiątej mieliśmy właśnie taką godzinę, aby dobudzić się, zjeść śniadanie i o dziewiątej przychodziliśmy z powrotem do stajni.
Każda z nas miała swoje care horses, czyli po prostu konie, którymi zajmowałyśmy się codziennie i byłyśmy za nie odpowiedzialne, więc musiałyśmy je wyczyścić, osiodłać, sprawdzić, czy są w danym miejscu, w którym powinny się obecnie znajdować. No i jeżeli coś się z nimi działo, to trzeba było właśnie zraportować to do naszego dyrektora jeździectwa. E, No i o tej dziewiątej przygotowywałyśmy wszystkie nasze konie i o dziewiątej czterdzieści pięć zaczynały się nasze periody, w których przeprowadzałyśmy jazdę. Periodów było pięć i cztery z nich to były nasze periody na jazdy. Jeden to był barn, na którym trzeba było na przykład rozsiodłać konie, które już później nie idą na jazdy, albo na przykład wykonać różne takie zadania, które nam były wcześniej przydzielone, na przykład dolać koniom wody lub przygotować siatki z sianem, lub jeżeli na przykład przyjeżdżał weterynarz lub kowal, no to można było w tym pomóc, ponieważ to był właśnie taki moment na odpoczynek, e, ale też mieliśmy jakieś właśnie takie zadania i można było też wtedy zaplanować swoje lekcje, e, czy to właśnie jazdy, czy horse management lub woltyżerki. Horse management i woltyżerka to były dwa kolejne bloki zajęciowe, które prowadziłyśmy, e, więc na przykład jednego dnia ktoś mógł mieć trzy jazdy konne i jedną na przykład woltyżerkę, albo na przykład dwie jazdy konne, woltyżerkę i horse management. Horse management polegał na tym, że w zależności od grupy wiekowej przygotowywałyśmy różne zajęcia, na przykład teoretyczne, e, czyli na przykład o różnych umaszczeniach koni, albo o budowie konia, budowie siodła, e, lub jeżeli to były jakieś młodsze dzieci, to na przykład robiłyśmy malowanie koni, zaplatanie grzyw, robiłyśmy takie tabliczki na boksy, albo malowałyśmy podkowy. I z mojego doświadczenia była to ulubiona aktywność dzieci na całym campie, ponieważ potrafiły podczas programów wieczornych przychodzić do nas całymi grupkami i pytać się, czy możemy zrobić horse management tu i teraz w tym momencie. Wracając do naszego programu dnia, po trzecim periodzie była przerwa na lunch i rest hour, kiedy mogłyśmy sobie po prostu trochę poodpoczywać lub po prostu wyciszyć się. E, I później przechodziłyśmy na dwa kolejne periody i po tym sprzątałyśmy, zamykałyśmy całą stajnię, wypuścić konie na pastwisko, posprzątać całą stajnię, boksy, przygotować siatki na siano i tak jakby przygotować stajnię na kolejny dzień, żeby po prostu w momencie, w którym do niej rano wejdziemy, to wszystko będzie już gotowe na kolejny dzień. O godzinie osiemnastej miałyśmy kolację i po kolacji miałyśmy już wolne, mogłyśmy robić co chcemy, więc często na przykład po prostu siedziałyśmy sobie razem, oglądałyśmy filmy, albo mogłyśmy właśnie uczestniczyć w programach wieczornych, które były bardzo fajne. Moim absolutnie ulubionym wspomnieniem z campu jest fourth of July, czyli amerykański Dzień Niepodległości. Tego dnia wstawałyśmy chyba przed szóstą rano, aby pójść do stajni, osiodłać konie, my całe przebrane na niebiesko-czerwono-biało. Przejeżdżałyśmy przez cały camp z megafonami, krzyczałyśmy Happy fourth of July i w tle leciało Party in the U S A i myślę, że jest to wspomnienie, które zapamiętam do końca życia. Na campie mamy też oczywiście dni wolne, to nie tylko sama praca i u nas dniem wolnym była zawsze niedziela.
I w niedzielę dyrektorzy organizowali nam transport, na przykład do miasta, nad jezioro, do Walmarta. Poza opcjami wyjazdu można było też zostać na campie i na przykład korzystać z aktywności, które tam były, czyli z kortów tenisowych, basenu, e, jeziora. I z tych aktywności mogliśmy też korzystać wieczorami, e, dlatego my na przykład czasami przychodziłyśmy sobie nad jezioro, e, brałyśmy paddleboardy i oglądałyśmy zachód słońca. Dzięki wyjazdowi na program z Camp America zdobyłam przede wszystkim niesamowite wspomnienia, które, których nigdy nie zapomnę. Zdobyłam nowe międzynarodowe przyjaźnie i do dziś nie mogę uwierzyć, że na drugim końcu świata w Nowej Zelandii mieszka moja koleżanka, z którą spędziłam dwa i pół miesiąca w jednej kabinie. Stałam się o wiele bardziej otwarta na ludzi, mogłam doświadczyć amerykańskiej kultury, która dalej mnie zadziwia, i być na prawdziwym amerykańskim rodeo. Rozwinęłam swoje umiejętności językowe, e, praktykując codziennie oczywiście język angielski, ale też o dziwo język hiszpański, ponieważ w domku obok mieszkały Meksykanki, które chyba zmotywowały mnie na tyle, że po powrocie sama zaczęłam się uczyć hiszpańskiego. No i oczywiście znalazłam swój drugi dom po drugiej stronie oceanu, do którego nie mogę się doczekać, aby wrócić w przyszłym roku.